Witajcie na kanale MaiGra. Maciej z tej strony. Chciałem się dzisiaj pochwalić na start tą przepiękną matą, którą wyniosłem z pre-release'a Bright Light. Ogólnie miałem bardzo dobrego pre-release'a, powiem wam, bo udało, że mnie się wygrać. Pierwszy raz cokolwiek wygra-, wygrałem, tak wiecie, za skilla. Chociaż wydaje mi się, że miałem więcej szczęścia niż rozumu, ale szczęście sprzyja lepszym, więc się wszystko zgadza. Tak więc już Pokemoniarze, już spokojnie, w tym odcinku U P C. O, dlatego też kamera jest troszeczkę dalej, żeby tego U P C wam pokazać w całej okazałości. Mm, mamy w tym zestawie, i to jest to, co mnie zmyliło, bo spójrzcie na karty promo. Mamy Mew E X, e, Secret Illustration Rare, mamy Mewtwo i R i mamy Mew E X-a. I ja myślałem, że to jest Mew E X, e, ten zwykły, który z Secretem, ten Ultra Rare, jak to zwał jak zwał, w secie. A to jest chyba metalowa karta, tak? One Edged Foil, One Full Art, no to są pewnie te. One Edged Metal Card, czyli to będzie coś w stylu tego Charizarda i Pikachu, co mieliśmy w Celebration. Przynajmniej tak się zapowiada. Mamy deckboxa, jest mata, chociaż strasznie mniejsze to jest wszystko. E, kanterki, pierdolety, kody i szesnaście paczek, więc sobie pootwieramy co nieco. Ogólnie ten staw wygląda całkiem dobrze. Ja nie wiem, ja tu mam cały czas wrażenie, że jest za ciemno. Weźcie mi napiszcie w komentarzach, czy jest za ciemno, czy nie. Może po prostu muszę kupić nową lampę, bo co prawda na dworze jest ciemniej, ale widzicie, że ja tu mam lampy, bo się odbijają nawet. No cóż, mm, no otwórzmy tego bydlaka, bo to jest gigantyczne. Ceny U P C-ków są takie dość normalne, w okolicach po prostu booster boxa. Myślę, że jak mielibyśmy do wyboru zwykłego booster boxa, zwykłego setu, a tego U P C, to U P C jest fajniejszy. <clears throat> Nie dość, że mamy fajne dwie karty promo, mamy tą metalową, trochę nowość, mamy także maty, trochę pierdół do grania. Ogólnie box jest ciekawszy, po prostu to jest fajniejsza rzecz. Pomijając już fakt, największy, najbardziej oczywisty fakt, że to jest po prostu Pokémon sto pięćdziesiąt jeden. Wow, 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 wow. Okej, dobra. Um, jak to się otwiera? Jak to się wyjmuje? O, okej, dobra. <laughs> O, ale kurde, to zrobili teraz. Wtedy, pamiętacie, były tylko półki i się wyjmowało i nara, a teraz... Jak to się wyjmuje? Ej, no ja nie wiem. A, bo, te, bo ja to sobie mogę tak postawić, okej? Ja czuję, że ten jest bez koszulki, ale te dwie karty mają jakby koszulkę. Więc Mew pewnie będzie uszkodzona. Czy ja to mam rozwalać, czy ja jestem w stanie to jakoś wyjąć sensownie? Bo to wygląda, jakby było wszystko sklejone, jakby nie szło tego wyjąć. A to jest tylko taka półeczka.
Czekajcie, zaraz do tego dojdę. No jak zauważyliście, musiałem wyjąć, musiałem rozszarpać. Ten Mew wydaje się być w lepszym stanie niż były Charizardy i, i te Pikachu, ale ja tutaj mam te karty. Brak tego pudełka mnie trochę triggeruje, bo to jest, to jest dobre, dobre pudełko, żeby te karty trzymać. Teraz ja nie wiem, w czym trzymać tę kartę, bo no nie wiem po prostu, bo ona jest za ciężka, żeby leżała w albumie z, z pozostałymi. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, ale ja tutaj mam sleeve'y, te takie najzwyklejsze, to chociaż do niej wsadzę. Ale fajnie wygląda. Powiem wam, że mnie się, mnie się bardzo podoba. Dobra. Chyba jest ok. No i mamy te dwie promki. Ło, nie, nie dam wam kodu, bo nie będę otwierał teraz. Mew Jeksik i Mewtwo zwykły. Całkiem fajne. Ładne te karty są. Troszkę szkoda, że dali je jako promki, a nie, że do trafienia w secie. Chociaż teraz patrząc na to, jakie mają pull rate te, te karciochy, no to może jednak lepiej, że jest produkt, w którym można dostać fajne karty. No ale dobra, otwórzmy tu. Zobaczcie, tutaj jest jakiś kurczę. Nie wiem, czy to powinno być jakoś złączone z tym, co przed chwilą rozwaliłem, ale jak widzicie tu na dole. Popatrzcie sobie. Tutaj mamy paczuchy. osiem chyba z tej strony, osiem jest z tej strony. Jest kurczę Ordnung pierwsza klasa. Mamy... To jest mata, ale jakaś taka dziwna. No, rozwal się. Ojeny. No co jest? Dobra. A, da się zdjąć. Jestem mądry jak wczorajsza zupa. No mata jest normalnych rozmiarów, muszę wam powiedzieć, ale jest jakaś inna, jest cieńsza. Jest cieńsza, ale powiem wam, fajna mata. Może nie będę jej teraz jakoś specjalnie pokazywał, ale uwierzcie mi, w kolejnych odcinkach będzie na pewno częściej. Bo to jest mata pokemonowa, która mnie się podoba. Dobra, mamy deckboxa. Okej, co tutaj jeszcze? O! To tak, te pierdółki nikogo już nie obchodzą. Moneta z Mew. A, się świeci. E, kosteczki. To są zwykłe. Kiedyś dawali metalowe, teraz są plastikowe. Swoją drogą wszystkie te znaczniki są plastikowe. I mamy deckboxa. Deckbox jest elegancki moim zdaniem. W sam raz, żeby go zabrać na jakieś zwykłe granie. Um, zawsze mam problem z deckboxami, bo takich rzeczy nie kupuję, potem mi brakuje. Oje. Potem mi brakuje, a ten deckbox... Chociaż to nie, to jest taki sam deckbox, jaki był w Marni i w tych innych milkowych zestawach. Myślałem, że troszkę lepszy. No to taki lifesaver bardziej bym nazwał. I co my tu jeszcze mamy? Chyba nic. Chyba nic więcej nie ma. Powiem wam, że bardzo poukładany. Nie spodziewałem się, że tu będzie taki porządek.
Co mnie cieszy, bo ostatnie te U P C-ki to były takie bardzo chaotyczne, te półki w środku. Pamiętacie na pewno. Openingi zresztą są na kanale, więc możecie sobie zajrzeć, jak to wyglądało w poprzednich setach. No ale tutaj mamy szesnaście, o, szesnaście paczuszek. Jakiś Illustration Rare powinniśmy trafić, bo podobno statystyki mówią, że co dwunasta, trzynasta paczka. Natomiast z Secreta możemy nie mieć ani jednego, złotej karty ani jednej. Więc jeżeli trafimy więcej niż dwie karty w tym naszym ulubionym slocie, to będzie dużo. Dobra, a co mamy tu? P J Machop, Kakuna, myślę, że Kakuna jeszcze nie widziałem. Poliwag. Nie widziałem wciąż Poliwhirla w żadnej wersji. Tak więc trzeba będzie go upolować. Mamy Billa, mamy Nidorana, Poliwagu, nieśmieszne to jest. Weezing! Weezing Holo! Nie widzieliśmy jeszcze Weezinga Holo. No i oczywiście zapychacz energia. Podobno są dwie, dwie różne energie. Możliwe, że to jest ta inna, bo są H D kulki i są takie stare kulki. I z tego co widziałem, to te stare wyglądały lepiej. Chodzi głównie o to, jak bardzo rozpi-, rozpikselowane są te gwiazdeczki z tyłu. Jakbym miał dwie na ręce, to bym wam porównał, ale że nie mam, to chyba nie porównam. Chociaż kto z-, zwraca na to uwagę? Jest jednak mało ludzi patrzy, co tam się dzieje z tymi gwiazdeczkami na kartach energii. Dla graczy pewnie coś fajnego, że sobie mogą powymieniać karty energii na bardziej świecące, ale dla pozostałych niespecjalnie. Wigglytuff! Uuu. Dobra, jest jakieś tam trafienie. Lecimy dalej. Jeden traf. No co? Na dwie paczki. Dobrze by było jednak trafić tego Illustration Rare'a, bo wiecie, że ja to tylko takie karty akceptuję i kocham i uwielbiam. A pozostałe to tak... Mm, chociaż podobno są jakieś karty do grania w tym secie. Starmie. Tak, Charizard jest podobno dobry, Alakazam jest w miarę sensowny. Jinx. Jinx jest podobno dobry. Więc coś tam jest. Widziałem, Dominik nagrał jakiś filmik, właśnie top dziesięć kart i tam było kilka takich, co nawet już tutaj udało się wyjąć. Goldeen, Bellsprout, Mewtwo. Mewtwo holograficzny, którego też w holograficznej wersji nie trafiliśmy, chociaż nie wiem, czy nie trafiliśmy jako... A ja, no, ciężko się otwierają. Jako co? Jako reversa. A, Nidoran, Abra, Diglett. Chyba już wszystkie commony widzieliśmy. O, okej, a to są common. Rigid Band. Nidorino, Exeggutor, Charmeleon, Giovanni's Charisma. No dobra, trafiliśmy. Secret. Szkoda, że powtórkę. Bardzo ładna karta, podoba mi się. I mamy jeszcze Ninetalesa. Więc pod, pod, potrójne trafienie nawet. Bo jeszcze karta energii. No, no, no. Ale nam teraz... I co teraz? Już nic nam nie dacie?
Giovanni fajny, ale szkoda, że tak mało popularny. Bo uważam, że jest za tani na swoją cenę. On tam w okolicach dziesięć euro chyba lata. Co jest ekstra smutne. Niesamowicie smutne, bo to jest super karta. Kabuto, Sandshrew, Diglett i Beedrill. Czyli tu mamy Deadpacka. Ale ciekawe, udało się trafić potrójnego. Potrójnego shota mieliśmy. A ciekawe, czy uda się trafić dwa Secret e, Illustration Rare. Tam niektórym się zdarza, no bo jednak te boksy są strasznie porozrzucane. Nie ma tej konsystencji jak w, w głównych setach. Tu mam Pikachu, Beedrill i mister Mime. I jesteśmy pewnie już w połowie drogi, co? No na razie z trafieniami technicznie źle nie jest. Dwa E X i Secrecik, więc dość dużo. Yy, tu mamy Koffing, Tangela, Ivysaur, Slowbro, też nie pamiętam go, żebym widział. Machoke, może był. Porygon, Tangela, znowu Beedrill. To mamy powtórki nawet już w holoslocie. A Poliwhirla wciąż brak. Czajcie to, że Poliwhirla nie widzieliśmy? Poliwhirla. Są trzy uncommon sloty, a my wciąż nie widzieliśmy Poliwhirla. Kabuto, Seadra, Gloom. Tu jest Dugtrio, Krabby. Machamp. Martwa paczka. Po raz kolejny. Zostało nam trzy, sześć, siedem. Tak, czyli już jesteśmy na półmetku i nam się dropy zatrzymały, co nie jest dobrym sygnałem. Chciałbym nagrać coś, gdzie leci jak porąbane, ale zobaczymy, czy to będzie tu, czy nie. Jeszcze może być. Jeszcze może być Hitmonlee, Haunter, Porygon, Charmeleon, Vaporeon. To jest jakiś, jakaś kontra za to, że były trzy trafienia wliczając energię. A, Spearow, Bellsprout. Jakiś full art zwykły by mógł być, nie? Te full arty też, ich jest pełno, ich jest dużo do zebrania, mogłyby się trafić. Nidoqueen, Dugtrio, Vileplume, energia ognia. Trzy energie już. No one wypadają tak co czwarta paczka, tak? Podobno co czwarta paczka, więc jak mamy tutaj szesnaście, to powinno być co? pięć? Oj, oj, oj. No nie, nie pięć, cztery. No na razie mamy trzy, czyli jesteśmy na dobrej drodze. A tu P J, Sandslash, Dodrio. Czwarta energia. Ry, Ok. I cztery do końca. No dawać nam coś. To tak. Te pull rate'y są naprawdę dziwne. Statystyki mówią jedno, ale jak się otwiera, to wrażenie jest no... O, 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 tak. Alakazam E X. Secret, Secret Illustration Art. No, to jest trafienie. I mister Mime. I zwykła energia. No, i teraz, teraz rozmawiamy. Teraz jest dobrze. Teraz jesteśmy zadowoleni. Ja wiem, że to nie jest nasza trójca starterowa, ale mi to nie przeszkadza. Alakazam wygląda super. Poliwhirl. Pierwszy Poliwhirl. On jest commonem? To jest pierwszy Poliwhirl. Pierwszy Poliwhirl. On jest commonem.
No wreszcie. Kakunę też chyba pierwszy raz dzisiaj zobaczyliśmy. Ja byłem pewien, że będzie uncommon ten Poliwhirl, ale widzicie, jest Poliwrath. Jest uncommonem. I mamy Jinxa jeszcze. Jinxu. Dobra, to będzie... A nie, jeszcze dwie paczki, jeszcze dwie. No to nam się U P C wyszedł, wyszedł nam. Widzicie? Udało się. Co prawda wciąż trafiliśmy super karty i nam się box nie zwrócił, bo nawet jakbyśmy podmienili jednego... E, drugi Wigglytuff w tym samym boksie. E, pyk. Nawet jakbyśmy jednego S I R zamienili na Charizarda, to wydaje mi się, że wciąż by nam się U P C nie zwrócił. Chociaż nie wiem, jak te promo liczyć dzisiaj. Nie mam pojęcia. Dobra, ostatnia paka. Gastly. Par Parasa widzieliśmy? Charmeleon. Nie widzieliśmy za to tego. E, Godboxa, nie? Godpaczkę. I tutaj w ostatniej paczce energii. I widzicie? pięć jest energii. Energii jest pięć. I nawet dwie psycho widzę. Jakieś różnice między tymi energiami? Gdzieś widać te folie, jakieś tam inne? Nie. Wszystkie są... Wszystkie mi się wydają, że są takie same. Ale jest ok. Dwa secret goście. Uuu. Alakazam Giovanni. I jeszcze cztery V-ki chciałem powiedzieć, ale X. Ale powiem wam tak. Ogólnie trafień było sześć, bo nie liczę energii. Czyli mamy dosłownie dwie kategorie, zwykłe E X-y i dwie srebrne i dwie złote gwiazdki dosłownie. Plus jeszcze mamy te dwie karty. No to ja nie wiem, czy w dwóch E T B-kach bym takie rzeczy miał. Szczerze nie. Wydaje mi się, że nie. Trochę się poszczęściło, bo ten Alakazam wziął się znikąd, chociaż też widziałem, że to jest dziesięć. To jest... Rozwala mnie to, jakie te karty są tanie, ale się cieszę, że wreszcie coś fajnego trafiliśmy. Te dwa Wigglytuffy to jest zwycięstwo. Tak, to jest, to jest zwycięstwo. Expanding Body. Nad tym trzeba, panowie, zwłaszcza panowie, nad tym trzeba pracować. Ja, ja pracuję. Tak, tak jest. Dobranoc.